Krój nam Chryste, dzień dobry Państwu. Tutaj Damian Danielak, obywatelenieba.pl. W tym filmie chciałbym powiedzieć parę słów jako zielonoświątkowiec, co podoba mi się w Kościele katolickim, a co nie występuje w kręgach zielonoświątkowych albo występuje bardzo rzadko. Od razu zaznaczam, że to, co tutaj będę mówić, to jest moje osobiste, prywatne zdanie i inni zielonoświątkowcy wcale nie muszą się tutaj ze mną zgadzać, ale przejdźmy do rzeczy. U zielonoświątkowców, jeśli chodzi o uwielbienie Boga, to bardzo dominuje takie gospelowe, żywe uwielbienie, gdzie często się klaszcze w dłonie, wznosi się okrzyki halleluja, podnosi się ręce i no, takie mam tutaj zwyczaje, bardzo mi się to podoba, ale z drugiej strony brakuje mi czasami chórów. W Kościele katolickim też tego typu forma uwielbienia występuje, taka gospelowa, że tak powiem, szczególnie w kręgach Odnowy w Duchu Świętym, ale w Kościele katolickim bardzo często mamy piękne chóry, czy też w Kościele prawosławnym. Jest to taka wzniosła, poważna forma uwielbienia Boga i tego mi brakuje. Ja właśnie lubię chóry, lubię, jak Bóg w ten sposób jest uwielbiony. I w kręgach zielonoświątkowych tego typu forma uwielbienia rzadko występuje. Co jeszcze mi się podoba w Kościele katolickim? W Kościele katolickim podczas mszy ksiądz wypowiada takie słowa: przekażcie sobie znak pokoju. I tutaj ludzie przez skinienie głową w jedną, w drugą stronę, do jednej, do drugiej osoby przekazują znak pokoju, szacunek, czy też przez uścisk dłoni, prawda? Jest to bardzo piękna praktyka, szczególnie jeśli robi się to od serca, a nie tak mechanicznie. Jeśli ktoś w ten sposób faktycznie oddaje tutaj szacunek z uśmiechem na twarzy drugiemu człowiekowi, to jest to bardzo ważne i też sprawia to, że powinniśmy jako chrześcijanie pamiętać o tym, żebyśmy nieśli pokój. Biblia mówi, że jeśli to jest możliwe, na ile to od nas zależy, pokój ze wszystkimi mieć powinniśmy, prawda? Biblia mówi, że ci, co przynoszą pokój, są błogosławieni. Wyjątkiem jest jedynie tutaj sytuacja, kiedy Ewangelia nie przynosi pokoju i sam Jezus Chrystus mówił, że przyszedł przynieść miecz, czyli no tym mieczem jest Słowo Boże. I Słowo Boże, Ewangelia dzielą ludzi, dzielą niekiedy rodziny. I to jest jedyny wyjątek, gdzie głoszenie Ewangelii mamy stawiać ponad pokojem, ale poza tym mamy dążyć do pokoju. I w zwyczajach zielonoświątkowych, na nabożeństwie zielonoświątkowym nie ma czegoś takiego. Oczywiście witamy się przez uścisk dłoni, czy tam się przytulimy, to już zależy, jakie kto ma z kim relacje, ale takiego zwyczaju, by pastor powiedział, przekażmy sobie znak pokoju i ludzie sobie przekazują znak pokoju, to nie występuje. Jedyne, z czym można się spotkać w kręgach zielonoświątkowych, a co w Kościele katolickim występuje Wielki Czwartek, to praktyka umywania nóg. Bardzo szczególnie jest to widoczne w denominacji chrześcijańskiej wspólnoty zielonoświątkowej w HWZ-cie. Tam bardzo często praktykują mycie nóg i no, ma to na celu pokazanie, że jedni drugim służą, podobnie jak Jezus służył apostołom i sam Jezus tutaj praktykował mycie nóg. Ale samego zwyczaju tutaj właśnie przekażcie sobie znak pokoju, no to nie występuje, a bardzo mi się to w Kościele katolickim podoba. Co jest jeszcze bardzo ciekawego, szczególnie tutaj w polskim katolicyzmie, a czego nie ma u protestantów. Bardzo mi się podoba to, że ksiądz chodzi po kolędzie. I w ogóle to, co ksiądz robi po kolędzie, no to kiedy wchodzi do domu, no to wypowiada słowa pokój temu domowi. I Słowo Boże w ogóle zachęca nas do tego, żebyśmy wchodząc do czyjegoś domu, wypowiadali te słowa. I ja zauważyłem, że i katolicy, i protestanci bardzo rzadko coś takiego praktykują. Właściwie no to głównie robią to księża katoliccy, chodząc po kolędzie. I w kolędzie też bardzo mi się podoba to, że ksiądz tutaj wychodzi do ludzi, ma możliwość poznać swoich parafian, czy też osoby, które nawet mogą być niewierzące, a przyjmą księdza po kolędzie z jakiegoś powodu. Może z nimi porozmawiać, może usłyszeć, jakie mają problemy. I jest to bardzo ciekawa forma. No z tym można się jeszcze spotkać u Świadków Jehowy, ale oni absolutnie nie mówię, że głoszą Ewangelię, oni zwodzą ludzi. Ale jeśli chodzi o sam mechanizm, no to protestanci tego nie praktykują. Po pierwsze, no może znajdą się jakieś szczególne wyjątki, bardzo, bardzo rzadkie, że kogoś natknie, by w ten sposób głosić Ewangelię. Ale protestanci po pierwsze nie są wyznaniem, które jest mocno zakorzenione w naszym społeczeństwie.
Więc po prostu tego nie praktykujemy, a ludzie są przyzwyczajeni, że ksiądz chodzi po kolędzie, dzień wcześniej ministranci pytają się, kto tu przyjmie księdza po kolędzie, kto księdza nie przyjmie. I tu jedynie przypomina mi się sytuacja, gdzie swego czasu pastor Paweł Bartosik z Ewangelicznego Kościoła Reformowanego w Gdańsku na swoim blogu i w mediach społecznościowych napisał, że jeśli ktoś chciałby przyjąć pastora, porozmawiać z nim, by porozmawiać z nim w swoim domu, no to on jest tutaj otwarty, podał swój numer telefonu i jeśli jesteś pastorem, który ogląda ten film, to zachęcam Cię do tego samego, bo jest to bardzo, bardzo ciekawe, prawda? No i też wielu protestantów tego nie praktykuje, gdyż z automatu pewnie, jeśli ktoś otworzyłby drzwi, no to pomyślałby, o, świadkowie Jehowy przyszli. I pewnie dlatego tego nie praktykujemy. Jeśli mamy wychodzić na zewnątrz, no to zwykle organizujemy jakieś kościoły uliczne, gdzie karmimy ludzi, przy okazji głosimy Ewangelię i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze mi się podoba w Kościele katolickim? A co w kościołach protestanckich jest już bardzo różne. Rola mężczyzn i kobiet w kościele. W Kościele katolickim wiedzą, że od wygłaszania kazań w kościele jest mężczyzna i tutaj sprawa jest jasna. Natomiast niektóre kościoły protestanckie, też kościoły ewangelikalne, moim zdaniem się nieco pogubiły. Zaczęto ordynować kobiety na pastorów. Ja nie będę się w tym filmie teraz rozwodzić tutaj teologicznie, nie będę wyciągać Biblii, bo nie chcę temu poświęcać filmu. Może w innym filmie poruszę ten temat, ale jestem przeciwnikiem ordynacji kobiet na pastorów i kazania w kościołach, w zborach powinny być wygłaszane wyłącznie przez mężczyzn. I tutaj Kościół katolicki ma za to u mnie plusa. I ostatnią rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, która bardzo mi się podoba w Kościele katolickim, to to, że na katolickiej mszy, czy przed mszą, czy po mszy, wielu katolików modli się klęcząc. Tak? Jest to forma szczególnego uniżenia się przed Bogiem, jest to forma pokory, gdzie ludzie modlą się do Boga na klęcząco. Natomiast na wielu protestanckich nabożeństwach, zielonoświątkowych nabożeństwach, często jest tak, że nikt nie klęknie. No, modlą się na stojąco, czy tam przez wznoszenie rąk, albo jak za kogoś się w kościele modlą, to przez nałożenie rąk, ale rzadko Ewangeliczni protestanci, nie wiem, jak to wygląda u ewangelików, ale ewangeliczni protestanci rzadko modlą się na nabożeństwie, czy przed nabożeństwem, czy po nabożeństwie na klęcząco. Oczywiście w domach wielu z nas modli się na klęcząco, ale już jak na nabożeństwie rzadko to występuje i sądzę, że można byłoby to zmienić. Jeśli uważacie, że to, co powiedziałem, jest wartościowe, możecie zostawić tutaj kciuki w górę. Zachęcam też do pisania komentarzy. Możecie ten film podać dalej, możecie zasubskrybować kanał. Zostańcie, moi kochani, z Bogiem.